Boję się, nie wiem, o co chodzi, okej. Znaczy nie wiem, czy się boję, może nie, nie boję się. Dobra.
Cześć. Jarek.
Cześć, nie wytrzymał, musiał się to gdzieś ten schować. Cześć, tu Jarek i Przemek z Playing After 40.
Musiałem.
Chociaż dzisiaj przede wszystkim ja. Będziemy dzisiaj mówić o Barrage od Portal Games. Dzięki bardzo za przesłanie nam tej gry. Barrage, czyli euro, takie ciężkie euro, chociaż niektórzy mówią, że nie ciężkie euro, bo nie ma jakieś wiele akcji. Moim zdaniem jednak ciężkie euro, ale o tym jeszcze za chwilę. Autorami gry są Tommaso Battista i Simone Luciani, czyli dosyć uznane nazwiska w świecie planszówkowym. Zresztą to jest klasyk, tak? To jest klasyk, nawet jak ktoś nie grywa w takie worker placementy, jakieś euro, to myślę, że tytuł zna, a ci, którzy grywają, to duża część z tych osób no, wysoko ceni sobie ten tytuł. Od 1 do 4 graczy. Jest tutaj tryb solo właśnie. Nie grałem, w tryb solo nie grałem, pozostałe jakoś tam chodziły, udało mi się poznać, natomiast tryb solo jeszcze nie. Co tam jeszcze? 2 godziny, około 2 godzin i tak na 4 osoby powiem szczerze, że no, myślę, że da się zmieścić, ale mi jeszcze się nie udało. Jak do tej pory grywałem, to przekraczało 2 godziny, pierwsza rozgrywka to nawet 3 godziny przekroczyła, ale jest może szansa. Jeżeli chodzi o 14+, bo taki wiek tutaj jest na pudełku, to myślę, że to jest bardzo dobry <laughs> wiek, dlatego że naprawdę tutaj trzeba, no mózg się grzeje, trzeba dużo kombinować, żeby w to dobrze grać, więc to 14+ jak najbardziej. A o co w grze chodzi? Chodzi o to, że co? No, mamy sytuację taką wyimaginowaną sytuację, trochę podkoloryzowaną sytuację po I wojnie światowej, kiedy państwa chcą jakby gdzieś tam zacząć zarabiać na energii, w tym przypadku czerpanej z wody. No i w tej grze wcielamy się w prezesów czy prezeskę spółki państwowej, która będzie z wody produkowała energię. Żeby to zrobić, musimy wysyłać swoich inżynierów, robotników natomiast tutaj nazwanych inżynierami, na pola akcji. Te pola akcji uruchamiają nam odpowiednie oczywiście akcje i w momencie, kiedy ta akcja się uruchamia, no to na przykład możemy zbudować sobie tamę, podstawę tamy, możemy tą tamę nadbudować, możemy budować sobie kanały, możemy budować elektrownie, które będą, czyli jakby te trzy budynki będą nam pozwalały w pełni wykorzystać wodę, żeby tę energię wyprodukować. Możemy zdobywać kontrakty, próbować je później realizować, możemy zacząć produkcję energii, możemy kupować nowe maszyny, czyli maszyny to dwa typy, mamy koparki i betoniarki, które pozwalają nam budować budynki. Możemy zatrudniać kolejnych inżynierów, żeby mieć więcej tych robotników do wykonywania akcji.
Możemy zdobywać patenty nowe, czyli nowe technologie, które pozwolą nam z kolei na tańsze bądź lepsze budowanie tych budynków, bądź wykonywanie różnych akcji. No i jakby umieszczamy swojego robotnika na miejscu, wykonujemy akcję i tak to się mniej więcej kręci. Tylko brzmi to dosyć prosto, <laughs> natomiast jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to już proste nie jest, bo to jest takie euro z negatywną interakcją i z krótką kołderką. Czyli trzy takie rzeczy, które czasem, jeżeli chodzi o krótka kołderka, euro się zgrywają, natomiast rzadziej z negatywną interakcją najczęściej eurogracze robią swoje i co najwyżej troszkę komuś przeszkadzają. A tutaj jest wręcz walka, powiedziałbym, bo ta woda, która jest podstawą do produkcji energii i tak naprawdę jednym z najważniejszych elementów gry, który sprawia, że punktujemy, woda, czyli takie kropelki. Tej wody jest za mało po prostu, żeby wszyscy mogli sobie naprodukować ile chcą i żeby zrealizowali swoje plany, a ponieważ jest tego za mało, to trzeba o to walczyć. No i właśnie tutaj ta walka w tej grze się mocno pojawia. Zaczyna się od tego, że trzeba zbudować gdzieś tamę, która nam tą wodę będzie przetrzymywała. Później będziemy budować sobie, znaczy kolejność jest dowolna, nasz wybór jest jakby dowolny, natomiast chodzi o to, jak ta woda później przepływa. Budujemy sobie kanał. Ten kanał też budujemy tak, żeby on nam dostarczał wodę do naszej elektrowni i jeszcze, żeby nam jak najwięcej punktował. No i właśnie, nie można tego naraz zbudować, a to znaczy, że gracze mogą specjalnie gdzieś nam się wcisnąć, zablokować na pewno źródło wody, albo przejąć, postawić elektrownię wyżej, gdzieś, gdzie przejmą właśnie wodę i my z całego naszego planu wyjdzie nici, no bo ta woda do nas na przykład nie dotrze, albo w najlepszym przypadku dotrze w jakichś tam minimalnych ilościach, która nie pozwoli na realizację właśnie tych planów. Także no, walki tutaj jest dużo i tutaj naprawdę się dzieje, oprócz tego budowania, oprócz tego wysyłania tych swoich inżynierów, zdobywania technologii, mamy naprawdę dużo przepychania się na planszy, co za chwilę powiem, może być różnie odebrane, bo ja to jakby na początku trudno mi było się z tym pogodzić, mimo że jestem naprawdę dużym fanem walki na planszy w postaci jakiejś area control, to naprawdę do mnie przemawia. Tutaj pierwsze moje spotkanie z Barrage sprawiło, że nie do końca, ale za chwilę wyjaśnię, o co chodzi. Myślę, że warto też przejść do tego, jak ta gra jest wykonana, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona gra. W sensie jakość tych elementów tutaj, te meeple, które są inżynierami, koło technologii, dzięki któremu produkujemy, te koparki i betoniarki może nie są idealne, one ładnie wyglądają, natomiast minus jest taki, że trudno czasem rozróżnić ich punktację, ale to jest jedyny zarzut, one i tak są dobrze wykonane. Plansza z tymi takimi elementami, które udają trochę wodę i faktycznie pod światło wyglądają, jakby tam było coś innego niż teren.
Te żetony, to wszystko naprawdę jest tutaj zrobione bardzo dobrze. Z dbałością, wygląda fajnie, karty pomocy, proszę, twarde, takie tekturowe, a nie plansze takie papierowe, więc to jest naprawdę fajnie. Plus grafika. Jeżeli chodzi o grafikę, to tutaj są zdania podzielone. Niektórzy mówią, że do nich to nie dociera. Na przykład Przemek, jak z nim rozmawiałem, mówi, a to jest dla mnie zbyt ponure.
Jest.
I rozumiem to. Ja natomiast uważam, że to jest bardzo fajne odniesienie do jakby tej historii, która jest w tle, czyli tej powojennej historii. Tu faktycznie jest ponuro, ale tak to jakby pasuje. Plus postaci, które tutaj są odwzorowane. A, jeszcze zapomniałem o tym, że te planszetki są dwupoziomowe, tak, dwuwarstwowe. Mamy tutaj bardzo fajne te ilustracje, one naprawdę się wpisują w klimat. Jedynie co bym się przyczepił, to do tej takiej schematycznej planszy, która w tej wersji takiej dla graczy mało zaawansowanych, a ja takim jestem, więc jeszcze nie udało mi się zagrać na tej drugiej, bo pewnie bym nie wiedział jak. To jest tutaj mocno schematycznie, ale to też jest wynik tego, że ma to być przejrzyście, tak? To trochę odejmuję, ale z drugiej strony obracamy i jest zupełnie inaczej. Także graficznie, jakościowo naprawdę kawał dobrej gry. No dobra, a teraz wrócę do tego walki na planszy, która uznałem, że o dziwo mi się nie podobała. No, pierwsze moje dwie rozgrywki to były rozgrywki, które miałem okazję grać z graczami, którzy już tam przynajmniej z dwie albo trzy, jak nie więcej, gier za sobą mieli. Dodatkowo to są gracze, którzy w euro na moim poziomie, w moim rozumieniu wymiatają. Czy globalnie to nie wiem, ale jeżeli chodzi o mój poziom, to na pewno są znacznie wyżej. No i oberwałem ostro, w sensie wlazłem na tą planszę, zacząłem coś tu budować, tu mi wodę zabrali, tu gdzieś coś przejęli, tu się, ja mówię, co tu się dzieje w ogóle? No i te dwie pierwsze gry były takie, to chyba nie jest dla mnie. I nie ukrywam, że nie do końca mi się ta gra spodobała. No ale później właśnie jak była okazja pograć jeszcze tak z graczami, którzy byli na podobnym poziomie, to zacząłem to doceniać. Zacząłem doceniać właśnie tę walkę, czyli to, co mnie na początku irytowało, uznałem za plus tej gry. Samo możliwość, jakie możliwości tutaj działania pod tą krótką kołderką, opcje, które trzeba łączyć, żeby to wszystko zgrać, naprawdę mnóstwo się tutaj dzieje i to jest fajna, fajna rzecz. Także pierwsze moje wrażenia, ze względu na to, że <laughs> po prostu skopali mi tyłek raczej, były średnie, ale już po tych kolejnych rozgrywkach uważam, że to jest naprawdę fajna gra. No i właśnie, przechodząc płynnie do podsumowania, To uważam, że ta gra, po pierwsze, to co warto zrobić, to zagrać sobie w tę grę nie od razu z ludźmi, którzy już w nią wymiatają, czy chociaż naprawdę się znają, tak? Bo to może zrazić. Najlepiej poszukać sobie osoby na podobnym poziomie, rozegrać kilka razy i wtedy wchodzić w walkę z mocniejszymi, bo można będzie coś tam zadziałać. Czy to gra jest dla każdego? Myślę, że ci, co lubią euro, to jeszcze nie grali, powinni zagrać, bo im się to spodoba. Ci, co nie lubią, myślę, że jak ich ktoś tam zaprosi do stołu i zagrają, to też nie będą strasznie żałować, ale czy żeby specjalnie do tego siadać, namawiać, to chyba niekoniecznie. Natomiast, no tak jak powiedziałem na wstępie, część ludzi uważa, że to jest top 3, czy nawet jedna z najlepszych gier euro ostatnich czasów. Ja nie do końca tak uważam, ale to dlatego, że być może nie jestem takim fanem euro, jakoś nie mam tej nie strategii, tylko tej hierarchii poukładanej. Jednak uważam, że jest to kawał dobrej gry. U mnie w topce nie, ze względu właśnie na to, co mówiłem. Nie jestem takim superfanem euro i szczególnie takich euro ciężkich, chociaż niektóre lubię. Ale może się pojawi kiedyś wyżej. Natomiast na pewno jest to gra, do której będę siadał i nawet myślę, że od czasu do czasu takim osobom, które gdzieś chciałyby właśnie zagrać coś cięższego, będę proponował. Także kawał dobrej gry, dla eurofanów myślę, że mega dobrej gry. Jeżeli jeszcze nie znacie, warto sobie się tym zainteresować. Myślę, że nie pożałujecie. Także co? Dzięki bardzo i do zobaczenia.